Cześć, witam na kanale Hard Reset. W tym odcinku pokażę Ci, jak włączyć i wyłączyć wibracje w poszczególnych elementach systemu telefonu Samsung Galaxy S25. Na początku przechodzimy do ustawień i zjeżdżamy w dół do opcji dźwięk i wibracja. Tutaj zjeżdżamy w dół do opcji wibracja systemu, a następnie w tym miejscu mamy różne opcje. Możemy je wyłączać i włączać. I teraz w zależności od tego, co tutaj piszę, wtedy wibracje będą włączone lub wyłączone. Na przykład interakcja dotykowa to jest coś takiego, że przy każdym dotknięciu będzie wtedy wibracja. Czyli na przykład teraz jest wibracja i oczywiście przy jeżdżeniu palcem czy przy takim dotykaniu nie ma tej wibracji, ale przy naciskaniu czegoś jest. Tak samo jest z klawiaturą, możemy włączyć lub wyłączyć te wibracje. Możemy wyłączyć wibrację przy ładowaniu i ją włączyć, wyłączyć przy nawigowaniu, czyli wtedy te przyciski będą miały wibrację lub jej nie będą miały. I tak samo z reakcjami aparatu. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!